Cześć siemanko, ja jestem Tezik, witam was w odcinku na moim kanale. Dzisiaj rozlosujemy sobie wszystkie itemki, co mam. Nie wiem, Gagusia pewnie, nie wiem, dajesz coś czy nie? Przywitaj się w ogóle.
Hej.
Dajesz coś czy nie? Nie wiem, chcesz coś oddać?
No, bacony.
Bacony? Ile masz tych baconów? Tylko nie wszystkie. Po jednym, co? Ja jeden, ty jeden.
Cztery mogę dać.
Nie, bo ty masz cztery teraz.
No okej.
No po jednym, po jednym.
No dobra.
Mamy tutaj kilofy, same szóstki. Całego, wszystkie EC mogę oddać, wszystko. Całą WC, wszystko mogę oddać. Nie wiem, tutaj jeszcze mam. Tutaj jeszcze mam takie coś. Emeraldy. Emeraldy tutaj mam. Nie wiem, jakieś sety jeszcze mogę podawać. No i sklep mogę jeszcze podukopywać, także piszcie, co byście chcieli dostać, a zobaczymy, może po prostu dostaniecie to. I co? I biorę udział, nick w komentarzu, subik, obowiązkowo łapka, dzwon i co? My się żegnamy.